Gdzie masz kropkę?
Mam na imię Oliwia Pawlik. Mój strój ma nazwę strój indyjski. Wymyśliłam go z prześcieradła, z papieru i z gumki.
A w uszach masz jeszcze coś?
Papier.
Papier.
Papier wygląda jak pióra prawdziwe.
Dobrze? Michale? Tak.
Moja droga hindusko, właśnie.
Gdzie masz swoją kropeczkę?
No.
Już masz.
Gdzie ta twoja kasta?
Czym to namalowała?
To się nazywa kasta. Jakie to jest? Czerwona? Czerwona najwyższa, słaba kasta.
Tatuaż to robiłam.
No, to powinnaś mieć jakąś bardziej kolorową to sari. Słabo, słabo, słabo.
Ale ma jakie ma, że się znasz, jak ty jeździsz do Indii w ogóle.
No, papieru się zna, wymądrzał się pan. Nazwami leci jakimiś sari, bari, nie wkładaj tego
Sari są kolorowe.